Witam, kochani. Niedawno usłyszałem o tak zwanej skali Bovisa. Przyjrzyjmy się, czym ona jest i na ile ona naprawdę jest pomocą, a na ile zwodzeniem boskich dzieci budzących się w nowej rzeczywistości. Ukochani, nie odbierajcie, że ja cokolwiek krytykuję, że przybyłem na ziemię, aby zabrać innym zabawki typu astrologia, numerologia, wahadełkowanie, radiestezja, uzdrawianie. Bo to jednak ty masz dojrzeć prawdę w sobie, że to są jednak nauki starego, odchodzącego świata. Budzimy się, budzimy swoją doskonałość i ten świat niezwykle pomaga nam w tym, niezwykle pomógł nam w budzeniu się, bo oddając swoją doskonałość, gubiąc swoją doskonałość w świecie starej rzeczywistości, w świecie ułudy, w świecie snu naszego ducha, budzimy się teraz i odnajdujemy prawdę. Natomiast wielka wdzięczność do tych darów, nauk, których doświadczaliśmy, jest wielką pomocą i wydostaniem się z tego świata, dosłownym porzuceniem wszystkiego i pójście dalej. Porzuć wszystko, pozostaw wszystko. Jeśli zatrzymujesz dary starego świata, <clears throat> w których to powierzałeś się nieznanej energii, aby ona na wyznaczonej ci skali podała ci namiary. Oszustwo i zwodzenie tego świata polegało na tym, że podawało się wiele prawdy, że energie, które chciały wkupić się w twoją W Twoje zaufanie mówiły Ci wiele prawdy. Mówiły Ci, że kiedy mierzysz wahadełkiem kolę, to odbierasz, że jest niezdrowa, że mięso jest niezdrowe, że ma bardzo niską zawartość w skali Bovisa. I tak łykałeś haczyk. To było pomocą do pewnego stopnia, ale kiedy zaufałeś tym energiom, nie zauważałeś, że one tobą zawładnęły, że dosłownie cię opętały, że po takiej pracy w cudzysłowie byłeś wyczerpany. Nie zauważałeś, że oddawałeś moc tym światom, którym powierzyłeś siebie, w którym przyjąłeś protezę, w którym przyjąłeś pośrednictwo jednak innych światów, innych energii do wewnętrznej mądrości, kierując się na podświadomość, na energie, których nie znałeś, a nie dostrzegałeś tego, bo nie pracowałeś ze świadomością serca, bo nie skupiłeś się na wewnętrznej miłości, w której prosto rozświetlasz te prawdy, w której po prostu wiesz i czujesz, co jest zdrowe, co jest mniej zdrowe, czujesz wibracje, ale w żaden sposób ich nie potępiasz, w żaden sposób ich nie oceniasz, jakkolwiek zobaczenie tej prawdy jest podstawą nauki, jest podstawą uwolnienia, bo kochasz ich takich, jacy są. Kochasz te energie takie, jakimi są. W ten sposób wydostajesz się ze zwodzenia radiestezją, uzdrawianiem, astrologią, numerologią, bo nie jesteś zapisany ani w numerkach, ani w gwiazdach, które są programem, a na pewno nie są gwiazdami, tak jak nam to wmówiono. Ale <clears throat> powróćmy do skali Bovisa. Ona jest zapisami astralnymi. Słyszałem o mistrzu, spotkałem, który jednak uczciwie do tego podszedł, że sprzedawał uczestnikom swoich warsztatów skale, które nazywał astralnymi. I tyle w tym było uczciwości, nie widząc zwodzenia, w którym to też jednak wyraźnie mówił swoim adeptom, swoim naśladowcom egzorcyzmów i uzdrawiania, które propagował, że ich podpina, że daje im skale astralne. A astral to właśnie te najniższe światy, energetyka taka, która nas otacza, w której świecie się znaleźliśmy i ta, która nas pochłania.
I dlatego te skale tak głęboko pochłaniały ludzi, tak głęboko wyczerpywały z nich energetykę. I wystarczyło przyjrzeć się tylko agresji i krytyce wszystkich innych, którzy to obnażali, aby zobaczyć, bo krytykowanie ezoteryki mija się z celem, kiedy propagujesz sam uzdrawianie. To jest właśnie ezoteryką. Jest to wielkie zwodzenie, wmawianie innym, że to ty ich możesz uzdrowić, że to ty ich możesz odczytać skalę ich pracy nad sobą, ich pokochania siebie. Jest to ułuda, bo jednak naprawdę potępiasz siebie. Ezoteryka jako stara religia odchodzi z ziemi. I nie w tym rzecz, żeby ją krytykować, bo była ona niezwykłą pomocą podawaną ludziom, abyśmy dostrzegli różnorodność światów, abyśmy wyszli z zacietrzewienia religii jednego, jedynego Boga, który to spłodził tylko jednego, jedynego Syna i który jeszcze za ciebie wszystko odpracował, oddał się czarnemu światu jako męczennik, bo nie kochał siebie, dlatego zawisł na rzymskiej szubienicy. I to są prawdy, do których zmierza skala Bovisa, bo mówi ci, że na wysoko wibracyjnej skali spotkasz czarnych aniołów, spotkasz ciemne energie. Ukochany, kiedy głęboko kochasz siebie, tą miłością, która też jest energią, oczyszczasz wszystko i jesteś wolny od wszelkich zagrożeń, podpięć pod tak zwane ciemne siły. Zobaczysz, że nic ciebie się jednak nie ima, że nie chorujesz, że nie musisz na klęczkach błagać o zdrowie Boga, któremu nie chcesz się przyjrzeć, że jest to Bóg nazista, że jest to Bóg holokaustów, potopów, morderca dzieci. Ale naprawdę to my go stworzyliśmy, jego nie ma. I gdyby on był, miałby nade mną siłę. Ale może ma on nad tobą, bo w niego wierzysz. Podobnie dajesz moc skali Bovisa. Ty dajesz jej uwierzenie i tworzysz nową przysięgę, nową runę, nowe przywiązanie do czarnego świata i powierzenie siebie, że to jemu zawierzasz i on ci daje odczyt.
Ale jednak zapominasz, że świat, w którym się budzisz, jest matrixem, jest czarnym światem śmierci. A ty jednak jesteś świetlisty i masz wybrać, czy jesteś adeptem tego świata, czy staniesz się jego kapłanem, ezoterykiem, czy w jakikolwiek inny sposób będziesz propagował ten świat śmierci. Przyczyniasz się do tego, kiedy mówisz o czarnych aniołach i jasnych aniołach, a naprawdę nie przyglądasz się temu, że tak zostali nazwani namiestniki Boga, który przybył na ziemię, które to istoty kosmiczne zgodnie z zapisami Biblii płodzili dzieci i rodziły się z tego olbrzymy. To były pierwsze pogwałcenia przestrzeni Ziemi. I tak nazwano te istoty. Tak nazwano te światy, które oni spłodzili i demony kosmicznych światów, które w ten sposób otoczyły Ziemię, które w ten sposób zaczęły nimi żyć. Ale one potrzebują karmy i ty potrzebujesz je karmić. I kiedy nie odczytujesz sercem, a przyjmujesz powierzenie siebie dla kawałka metalu, który zawieszasz na sznurku i oddajesz się nieznanym energiom, że to one tworzą twoje życie, że to one mierzą twoje życie. Stajesz się miarą tych światów. One decydują o wszystkim. To rodzaj przymierza z tymi światami, dokąd z nich nie wychodzisz, nie wychodzisz z astralu. Głęboko karmisz ten astral, a to jest rodzaj odwrócenia membrany wszechczasów, które ty masz dokonać. Odczuj prawdę, ukochany. Poczuj, co czujesz w słowach, które mówię, które płyną z mojego serca, którym głęboko uwalniam umysł, tak aby po prostu wyrażać to, co czuję, to, czego się nie uczyłem. Kiedy odrzuca cię ode mnie, odczuj, że to odrzucenie tych światów. One nie przyjmują prawdy, one nie przyjmują światła. To nie jest wywyższenie moje ponad tobą, bo jesteś tą samą doskonałością. Możesz przechodzić tą samą drogą, możesz wznosić się jakkolwiek chcesz. Masz nieskończoność dróg w sobie, w swoim sercu.
Ale kiedy cię odrzuca, kiedy cię razi to, co mówię, naprawdę jest to wielka gra twego ego i zapięcie w Matrixie, którego nie dostrzegasz. Ale ty to odbierasz odwrotnie. Przewrotność twego ego mówi ci, że to on jest egoistyczny, bo to on nie pojmuje miłości. Ale jednak ty w tym świecie masz dostrzec, że to wszystko, co doświadczaliśmy, miłością nie było. To była tylko iluzja poznania innego postrzegania miłości podanego nam poprzez czarny świat. Masz przyjąć prawdę, że to w tym świecie się budzisz, że to poprzez ten świat budzisz swego ducha i przeobrażasz ten świat, odwracasz rzeczywistość. Ukochany, radość i wdzięczność do tych światów jest wielką miłością, którymi możesz je też obdarować, w którym odczujesz autentyczną swoją pracę bez potrzeby wsłuchiwania się w moją prawdę, bo jest to Twój dar. A skala Bovisa ma Ci pokazać globalne zapięcie naszej świadomości i powierzanie się czarnemu światu, bo on się jawił na wiele sposobów i nie ma znaczenia, czy pomocnicy Boga gwałciciela, <clears throat> którzy brali ziemskie córki za żony, bo były piękne, jak podaje Biblia, jak też ty to czujesz, że te anioły nie miały dobrych intencji, że przybyły wykorzystać ziemię. Ty je dzielisz na dobrych i złych. Mówisz, a naprawdę łudzisz się, że to dobry anioł ci pomaga. Ukochany, a ja mówię ci, odczuj głębokie oczyszczenie serca. Odczuj głęboką miłość do tych światów. Odczuj, że ja też niczego nie potępiam i ty nie potępiasz mnie ani nikogo, bo po prostu kochasz. I w ten sposób zobaczysz rogate istoty albo reptilian, którzy bujali twoim wahadełkiem, bez których tchnienia nic w tym świecie się nie odbywało, a teraz my z niego się uwalniamy. Mówię my, choć czuję ja, bo ja jestem całą świadomością istoty miłości, przemiany tego świata. A twoja cząstka jest darem nauki, jaką ty doświadczasz. I możesz to mierzyć w skali Bovisa lub w innej skali. Ale to bardziej zmierzało jednak do tego, że rosło twoje ego. Jak to wysoko jest urodzone twoje dziecko. Jak wysokim jesteś uzdrowicielem, bo masz w skali Bovisa tyle tysięcy. I tak wpadałeś w pułapkę. Tak zapinałeś się do światów, bo naprawdę otwierałeś tunel transformacji, czerpiąc energię też z innych, podając im złudną pułapkę. A teraz możesz to uwolnić, po prostu pokochać, poczuć prawdę, że tego nie krytykujesz, że tego nie odrzucasz, że nikogo nie odrzucasz, że od nikogo nie odrzuca ciebie, bo jesteśmy jedną miłością, jednym pięknym przeobrażeniem. A skala Bovisa była jedną ze skal, w których to te światy pomagały nam zobaczyć własne zwodzenie. Były rodzajem zaszufladkowania nas, zapisania nas albo w hierarchii gwiazd, albo w cyfrach numerologii, cyfrologii, czy innych prawd jako nowożytnej religii podawanej ludziom nowej ery, aby jednak weszli w inny kanał, aby kupili modę mówienia o sercu, zamiast nim naprawdę się posługiwać. Kiedy naprawdę odczujesz serce, zobaczysz inny świat. Zobaczysz, że to nie wygląda tak słodko, że zaprzedanie się gadzim światom, de facto podanym ci Biblią w wielkiej symbolice, abyś to dostrzegł, aby nie było, że te światy nie mówiły nam o tym, ale my odczytywaliśmy to umysłem. Odczytując sercem, Jesteś w początku wielkiego przebudzenia świadomości miłości w sobie i możesz krok po kroku odpinać energię, które przyjmowałeś, które łykałeś naiwnie, że one ci pomogą, że one ci zmierzą, że się odczytasz. A była to tylko praca w iluzji, w świadomości ego, w fałszu serca, który odczuwałeś, myśląc, że to jest miłością. Naprawdę kierowała tobą walka i nie dostrzegałeś, że jest to strach. Naprawdę kierowała tobą agresja, cierpienie, bóle. Doświadczałeś chorób i nie chciałeś widzieć, że te choroby są prawdą, że jesteś w czarnym świecie, że te dolegliwości są prawdą, że to ty doświadczasz <laughs> ciemnych istot. Gdzieś przeczytałem ciemniaków. Nie chcesz przyjąć tej prawdy. A to jest początkiem wielkiego przeobrażenia, wielkiego przyjęcia prawdy o sobie, że po to tu przybyłeś, aby poznać ten świat, aby głęboko go doświadczyć, aby poznać śmierć i jako Bóg głęboko się stoczyłeś, oddając siebie w poniewierkę gadzim istotom i światu śmierci, którzy oni zorganizowali ludziom. Teraz się budzimy, ale kiedy odbierasz odrzucenia, podajesz prawdę, której może nie chcesz przyjąć, że żyjesz w strachu, że próbujesz tworzyć separację, oddzielenia, podziały, że przenika cię lęk. Bo kiedy kochasz prawdziwie sercem, nie odrzuca cię do nikogo. Każdemu potrafisz powiedzieć, że go kochasz. Nie czujesz agresji, która budzi walkę, która budzi zacietrzewienie. Nie chorujesz. Nie potępiasz bogów, których stworzyłeś, bo już wiesz i czujesz, że oni nie istnieją. Bo gdyby istnieli, to już stworzyliby mi Armagedon. Ale jeśli ja w nich nie wierzę, to nie daję im siły nad sobą. A to ty decydujesz, czy oddajesz im nadal moc, bo zapominasz miejsc w swoich doświadczeniach, w których głęboko bijąc się w piersi, w czarnych rytuałach z użyciem krwi i zjadania ciała, czy ofiarowania dziecka, głęboko tym bogom przysiągłeś. I ci sami bogowie dają ci wahadełko, dają ci kawałek metalu i mówią, że oto dają ci świetlistych aniołów. I te anioły wahadełkują i pokazują Ci najlepsze miejsce na skali, perfekcyjne. Kochani, kiedyś znalazłem się w początkach swojego poszukiwania w miejscu wahadełkujących i wybrałem trzy osoby, które uznałem, że są bardzo zaawansowane i poprosiłem ich o odczyty. Każdy z tych odczytów zaprzeczał sobie. Każda z tych osób całkowicie zaprzeczała odczytom drugiej osoby, a te osoby uczyły się razem. <clears throat> Ale to była prawda, na którą ja byłem gotowy, bo czyniłem to bardziej w intencji, że mam to zdemaskować, że mam obrać inną drogę. Dlatego to zobaczyłem. Dlatego uwolniłem siebie z ułudy, ale jestem wdzięczny. Dlatego tego nie krytykuję i nie potępiam tych osób, że one w tym trwają, że nadal śpią i żyją z wahadełkiem, który ich drenuje. Niektórzy nawet te wahadełko nazywają istotą, że powierzają się bogini Izys, że powierzają się dla Karnaka, a nie wiedzą, że tak stworzyły i karmią czarną istotę i żyją w jej hipnotycznej energii i tak trwają w hipnozie, z której się budzimy na ziemi, tak umacniają hipnozę i tak tą hipnozę roztaczamy, kiedy przyjmujemy złudne skale, nazywając je chociażby Bovisa, ale to wszystko jest zaprzeczeniem logiki, jest pomocą na etapie niemowlęctwa. Kiedy jednak chcesz wyjść z zasysania siebie do innych światów, proszę cię, uwolnij tę skalę, uwolnij wahadełko, uwolnij iluzję kodowania siebie poprzez podświadomość, uwolnij podłączenia siebie pod czarnych czy świetlistych aniołów. Bo ja ci mówię, że jednak to są istoty, które zagubiły się znacznie głębiej, które nie mogą same tu żyć, które potrzebują energii, że są to namiestnicy czarnego Boga śmierci, Boga, którego stworzyliśmy, któremu daliśmy energię i może modlisz się jeszcze do jego archaniołów, może powierzasz, rozpowszechniasz przekazy tych archaniołów, naprawdę rozkładasz pułapki dla ludzi, karmę, w którą łapią się twoi bliscy. Naprawdę im nie pomagasz, bo umacniasz stary świat. Może mówisz, że inni tego potrzebują, że dajesz im to, co potrzebują, ale jednak tak stajesz się kapłanem tych światów, stajesz się namiestnikiem. Poczuj tylko, że ich uwalniasz, a może się zdziwisz, że zobaczysz, że przestaje być tak miło, że dotąd jednak całą swoją kreację oddawałeś tym światom i one ci pomagały. A kiedy teraz rozpoczynasz wyjście poza Matrix, odczujesz prawdę i zastanowienie, czy jesteś gotowy tworzyć samemu, czy jesteś gotowy kreować samemu <clears throat> nowy świat. Kocham Ciebie.